Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku przedstawię Wam fakty, o których na pewno nie miałeś pojęcia. W ciągu swojego życia George Washington napisał między 18 tysięcy a 20 tysięcy listów. Dorosły słoń jest w stanie utrzymać w trąbie ponad 7 litrów wody. Elvis Presley nigdy nie otrzymał formalnego wykształcenia muzycznego i nie nauczył się czytać nut. Nie napisał także żadnej ze swoich piosenek. Przeciętny człowiek w swoim życiu przechodzi średnio 9672 drobnych urazów. Internet NASA jest 13 tysięcy razy szybszy niż ten, którego ty aktualnie używasz. Może osiągnąć prędkość do 91 gigabitów na sekundę. W 1978 roku student z USA, który otrzymywał za pracę najniższą krajową, mógł zapłacić za 4 lata nauki w koledżu bez korzystania z kredytu. Eminem spędza godziny na czytaniu słownika, aby poszerzyć słownictwo do swoich rymów. Turbulencje w samolocie doprowadziły tylko do trzech zgonów w latach 1980 i 2009. Jessica Cox stała się pierwszym na świecie licencjonowanym pilotem bez rąk. Aerożel jest najlżejszym materiałem na świecie. Teksas ma co najmniej 200 opuszczonych miast widm. Dinozaury często połykały duże skały, które pomagały im mielić żywność w żołądkach. Gdy mama pingwin straci swoje dziecko, czasem kradnie małe innym matkom. W Indiach powstało eksperymentalne miasteczko Auroville, w którym nie ma pieniędzy i żadnej religii. W ciągu 6 godzin pustynie na świecie otrzymują więcej energii ze słońca, niż ludzie zużywają w ciągu roku. Zamki stały się popularne w czasach Wielkiego Kryzysu, gdy guziki były za drogie w produkcji. Na pustyni Mojave jest tajemniczy basen. Jeśli go znajdziesz, możesz korzystać do woli. Naukowcy identyfikują zebry, skanując ich pasy, coś w rodzaju kodu kreskowego. 1 na 50 tysięcy pingwinów rodzi się brązowy zamiast czarny. Hawaje, Vermont, Alaska i Maine. W tych miejscach zakazane są billboardy reklamowe. Ośmiornica zje swoje odnóża, gdy będzie naprawdę głodna. Do 1950 roku w Stanach Zjednoczonych pogodynka nie mogła mówić o tornadzie w telewizji. To już by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś miły komentarz. Dzięki wielkie. Cześć.